Kurwa,
Witam wszystkich zgromadzonych. Zapraszam was na pierwszy odcinek z Fobosa. Chyba dobrze wypowiedziałem tą jebaną kurewską nazwę, którą wybrali gracze. Nie wiem, co za gracze tą nazwę wybierali, ale wybrali, nie? Chuje mam do tego, także lecimy, nie śpimy. Jest ze mną mój ziomek z reala, z lat młodzieńczych. Przywitaj się.
Siemano, siemano.
No i witam cię. No sobie dobijemy się czterdziesty piąty, być może nawet i czterdziesty szósty. Rozpocząłem nagrywanie o godzinie trzynastej trzydzieści dziewięć, a będę chciał zakończyć z-, tak o czternastej, aby filmik się nie wrzucał kurwa dziesięć godzin, nie? Byłem bardzo słabe przesyłane, także miłego oglądania widzę. I myślę, że patrzcie, ile już kurwa tutaj orków zapierdala po mapie, nie? Ja pierdykam, nie? A ty, Damian, jak tam Lex leci?
Ja dobijam pięć dziewięć, brakuje mi kurwa sześć procent.
Kurwa, czaicie? Ma większy poziom ode mnie, nie? Ja pierdolę, jak mi jest wstyd, nie? Przed moimi widzami. Widzowie, ja jeszcze będę na szczycie, kurwa.
No, ale Randomy tak mają, słuchaj, się nie przejmuj.
<laughs> To, że wiesz, rozpocząłem z, z lekkim fal startem, to nie znaczy, że...
Lekkim. Lekkim!
<laughs> To nie znaczy, że później nie będę na szczycie, nie? Ten świat jest na tyle dobry, że nie będzie można mieć większego poziomu jak trzysetny, także mi to bardzo, ale to bardzo odpowiada. Nie wiem jak wam, widzowie. Jeżeli podoba wam się film, to zostawcie łapkę w górę czy w dół. Zwiększcie po prostu mój kurwa duży zasięg. Lecimy, nie śpimy. Ja nie dobiję poziomu. Ja się mam, zamierzam pięćdziesiąty wbić. Ale patrzcie, widzowie. Jeżeli gracie na tym świecie, to zakończcie swoją przygodę. <laughs> Odzywaj się, Damian.
Ledwo zaczęliśmy, Krzysiu, my nie chcemy kończyć.
<laughs> Jak nie? To zakończcie. Zróbcie tutaj kurwa dla mnie uczynek dobry, bardzo dobry.
Będziecie kurwa ruchani przez Wegetę.
Na trzysetce. O tak. Ilu, ile dadów by nie było, takie takie za mało. Nie sztuką jest dostać się w pizdę i spłakać, sztuką jest wrócić i rozjebać komuś czaszkę. Liczę po prostu na dobrą zabawę na Fobosie. Już chciałem powiedzieć Fonosie, nie?
Fonosie, kurwa. No, nazwa jest zjebana, serio.
Ponosie? <laughs> No powiem tak, nie wiem co biorą ci gracze, którzy grają dwa cztery H, nie? Niech podadzą namiar do dealera, bo też chcę grać po dwadzieścia cztery godziny. Ale no niestety, nie potrafię. Kawa za słaba.
Damian, weź ten przegłos ogarnij, kurwa.
Jaki kurwa przegłos?
No wcześniej nie było przegłosu, a teraz jest przegłos.
To nie ode mnie.
<laughs> To nie ode mnie i chuj. <laughs> Ale mam świra, nie? Tutaj na kanale. Damianek. Podam wam nick, nie? Jego i macie go napierdalać, nie?
Mm, napierdalać.
Widzowie.
Skąd wy taką armię weźmiecie Rzymianów, kurwa?
<laughs> Damison. Napierdalajcie go wszyscy, bez kompleksów.
No spokojnie mnie rozjebał strażnik Andarum, także nie musicie już mnie rozpierdalać.
Strażnik zrobi to za was. <laughs>
<laughs>
No. Ogólnie to zapraszam wszystkich do klanu. Razem gasimy wszystko. My nie ugasimy, my niejednokrotnie pożar gasiliśmy. A amatorki z Fobosa nie ugasimy? Kurwa, my tego nie zrobimy.
Nie, nie wszystkich, tylko pozytywne mordy.
<laughs> No właśnie, pozytywnych świrów. Także zapraszamy, lecimy, nie śpimy. Mógłbym zapuścić jakąś muzykę, ale to jest pierwszy film. I powiedzcie, czy wam odpowiada taki też content rozmowy tutaj z Damianem. O ile on będzie chciał tutaj, wiesz, ze mną występować, to jakiś procent tobie odpłacę.
Czy... Czy ja wam odpowiadam? Procent, kurwa? Procent? Ty to nazwasz procentem?
<laughs>
Jednym procentem?
Dobra. Kilko, kilkunastoma procentami. Z przychodów z filmików moich, a moje przychody są czterocyfrowe.
Dobra, kilka...
Także morda.
Dzięki, Wegeta.
No. Holendrze ty kurwa.
<laughs>
<laughs> Ale mów coś, Damian, e, a nie tak siedzisz cicho. Taki specony.
Ja się, ja się wstydzę.
Przed kamerami jesteś inny?
Ja się wstydzę.
<laughs> Koledzy, pokażcie wsparcie w komentarzach dla tutaj dla kolegi, aby się nie wstydził.
Ja się, ja się wstydzę, bo ja nie wiem, czy mnie chłopaki lubią.
<laughs> Czy cię zaakceptują?
Dziewczyny wiem, że mnie lubią, ale chłopaki to nie wiem. <laughs>
<laughs>
Oczywiście mogą mnie lubić, ale do, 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 do jakiegoś tam kurwa stopnia, nie? <laughs>
No, nie bierzcie sobie wszystkiego do serduszka, ani do siebie przede wszystkim.
Hmm.
Ja sobie teraz kręcę papieroska, a Damian tutaj rozkręci filmik, nie? Także Damian, powiedz, co cię, co ci się podoba w Fobosie, a co cię irytuje?
Irytują mnie kurwa gracze, że kurwa jest więcej jak mobów na mapie, kurwa.
<laughs> Rozjebane. A co cię, co ci się podoba?
Ja mam czterysta siedemdziesiąt kasy, nie?
Co ty kurwa tam odpaliłeś się?
<laughs>
Weź to wyłącz kurwa, bo to na filmie będzie. Damian.
Co?
Co ty tam kurwa odpaliłeś?
<laughs> Już nic.
No weź kurwa, nie rób amatorki tutaj. Amatorkę?
Nie, nie, nie wiedziałem, że będziesz tak odbijać, ale już dobra, już wyłączyłem.
No. A co, chciałeś posłuchać mojego głosu? <laughs>
Nie, chciałem popatrzeć kurwa co robisz, bo teraz padłem kurwa i czekam. No,
Ale co ja mam? Ja nie mam live'a odpalonego chyba.
no jak nie?
Nagrywanie mam ro- rozpoczęte, a nie stream. Weź mnie tu nie w...
No kurwa to...
Weź mnie tu...
Jak tam piszę kurwa na żywo, no to jak ty nie masz kurwa?
<laughs> Weź mnie nie wkurwiaj.
No co ty pierdolisz, no zobacz sobie.
No, weź mnie nie... <laughs> Weź mnie tutaj nie ten.
Poważnie? Weź.
<laughs> Ale ty jesteś przyjebany, kurwa.
<laughs> Ja specjalnie, nawet nie sprawdzałem, nie?
I co masz, nie?
Nie mam, coś ty.
O kurwa, jak nie, no przecież patrz.
No co ty dajesz, <laughs> kurwa.
No czekaj, już ci to odpalam, kurwa, ci dam linka.
Jak ja rozpocząłem nagrywanie, a nie kurwa streamę. Weź mnie tutaj nie, nie irytuj, okej?
Poczekaj, wchodzę.
Wchodzę, dobrze, nie, nie wychodzę, kurwa.
Nie no, ja jeszcze dobrze nie wszedłem.
<laughs> Czekajcie, ty mam jakieś E Q ogólnie.
Wegeta Margonem, aktualnie na żywo, kurwa, nie, ja ślepy jestem chyba, kurwa, co?
Wegeta Margonem? Dobra, weź to ty pierdolisz, ej. Mój kanał się tak nie nazywa, okej? No poważnie, mam jakiegoś streama odpalonego. Weź mnie nie irytuj, okej? Tylko zacznij tę gadkę.
Ale ci powiem...
Wyłącz to, Damian, kurwa!
Wyłączyłem. <laughs> Nie stresuj się, wyłączyłem już.
Ja ci powiem, że będę musiał wkrótce bulewki odcedzić.
Kartofelki. No właśnie, jak sobie tam mi przyleje, to fajnie, to bym sobie kupił.
To cię będzie... Ale co ty mi pokazujesz, kurwa, za filmę?
I co to mi to? <laughs>
<laughs> To było to. Jak...
Dobra, ja tu jestem wielki amator, jeden wielki amator w tym, także nie bierzcie tego do siebie. To po prostu był błąd.
Ale ja to wziąłem.
No daj spokój, ty tam kurwa możesz brać do siebie.
<laughs> Ale co? E? Co ja mogę brać? Na, na jakiego człowieka ci wygląda?
Na jakiego człowieka to nie wyglądasz?
No.
Ja nie, ja jestem słaby w ocenie człowieka, niech cię ocenią może widzowie, bo...
<laughs> Tylko Bóg może mnie sądzić.
Aaaa.
No jak?
Niech się widzowie ocenią, bo oni są dobrzy w tym, kurwa, tam widziałem dużo hej hejterów i te sprawy, kurwa.
<laughs> Ja wam powiem widzowie, że...
Tak przyje... To jest tak przyjebane, ale... Ale, a to...
Nie, ej, nie obrażaj hejterów, okej?
A tam, jebać, kurwa.
Oni zostali wystarczająco już przez los skrzywdzeni. Jeżeli wbijają do kogoś napisać niemiłe słowo, to kim oni kurwa są, e?
No też racja.
No, ja zawsze mam rację.
<laughs> Zawsze mam rację.
<laughs> Adoracja, kurwa.
Nie.
Jeszcze padnę. Nie, wygrałem. Kurwa, jakiś świr ze mnie. E. Ale patrzcie widzowie. Mogę wam tutaj moim widzom powiedzieć o tym, że, że polecam wszystkim ekspowisko bazyliszki magiczne, srebrzyste i purpurowe chyba, tak? Tak, tak? Nie, nie. <laughs> A ty, Damian, jak tam? Idzie ci poziom, bo ja cię chyba dzisiaj przegonię jeszcze. <laughs> Hahaha, kurwa, amatorze.
Próbuj szcz... Próbuj szczęścia. Nie no, kurde, no próbuję wyjść z tam. Jeszcze pięć minut i wyjdę.
No wam powiem, że ten świat się nie zabezpieczył przed lagami, no.
Ale to jest dynamiczna gra.
Dynamiczna?
Mhm.
O kurde, sorry widzowie, ale browar się przyjmuje. Dziwne by było, jakby się nie przyjmował, nie?
<laughs> Zaraz zwrócę go, kurwa. Wypierdalaj od mojego bazy bazyla, kurwa. Derylu. Te bazyliszki są moje, będę pierdolił je, czy wam się podoba, czy nie. Dobiłem swój sześćdziesiąty poziom. Tak naprawdę to już mógłbym przejść na jakieś inne ekspowisko. Tylko nie znam właśnie, wiecie? Gdzie Damian ekspiłeś na czterdziestym piątym poziomie?
Ja ekspiłem, ci powiem, czekaj, gdzie ekspiłem?
Witan?
<laughs> I tam.
Witan, kurwa, na szczura. Świr jebany.
Nie no, czekaj, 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 czekaj.
Ale tak w miarę idzie, wam powiem, widzowie.
Na cztery osiem albo na koboldach, na koboldach byłem, słuchaj.
Ale na cztery pięć, a nie cztery osiem.
Na cztery pięć, kurwa, na tych, na, no ci mówiłem przecież tam, kurwa, w, w, koło Eder, albo na tych wilczych jagodach i tych sprawach tam, tam dobrze eksprzed, jak nie ma ludzi oczywiście.
<laughs> Jak nie ma ludzi, kurwa. W co ty wierzysz, mordeczko?
Mhm. No ja byłem...
Ogólnie, ogólnie zapomniałem kamery odpalić, kurwa. Miał być pierwszy filmik z kamerką, nie? Ja pierdolę. A może nawet i lepiej, jak nie ma, nie?
No i widzowie, widzowie ci to wybaczą, bo to wiedzą, że amatorka jest, także
<laughs> mm. Ale wam powiem tak.
nie ma żadnego...
Moim celem jest dobicie trzysetnego poziomu do końca czerwca, nie? Także dojdę do celu, nie? Po trupach do celu, nie? Kurwa mać. Pierdolone grzechotniki, nie? A ty, Damian, który masz poziom? To biłeś poziom chociaż? Odkąd ze mną, odkąd ze mną rozmawiasz?
Z...
A, ro, a rozmawiamy już chyba z trzy godziny, nie?
No już...
Nie, trzy nie, ale z dwie, nie?
Nie no, z dwie, ale nie, no, no mam, no zero trzy im trochę, trzeba zaraz tu rozpierdolę jednego tygrysa i mam kurwa pięć dziewięć.
O kurwa.
O, dziewięć dziewięć przecinek dziewięć kurwa. I teraz.
<laughs> Gratulation.
Awansowałeś kurwa.
Też bym chciał awansować, ale no niestety nie mi to opisane, nie?
Nie tobie to pisane w twojej księdze kurwa.
Guinnessa.
Guinnessa, dokładnie.
Ale nie wiem, co oni biorą, kurwa, naprawdę. Zaraz spojrzę w ranking Fobosa. Cześć.
Tam już jest chyba... Tam gościu napierdala ten, ten, ja nie wiem jak to jest możliwe, on napierdala dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery, ale to mi się wydaje, że tam gra z dwie, trzy osoby na koncie, także wiesz, to tam nie ma porównania. To jest całkiem co innego, a później wiesz.
Mm. Ja wolę sam, ja wolę sam to wbić i mieć z tego satysfakcję.
Ale nie, słuchaj, to jest tak, nie? Oni wbiją kurwa trzysta, a za chwilę te, za chwilę założą kurwa jakiegoś mulciaka kurwa dla tej osoby drugiej i będą ekspić tą drugą osobę i tak kurwa to będzie szło.
Coś, ty myślisz, że komuś się będzie chciało?
No, nie wiem, no ale ktoś musi na to iść, jeżeli ekspią dwie, trzy osoby na koncie, no to yy, przez cały czas, jo, cały czas nie będą przecież ekspić kurwa, grać na jednym koncie, kiedy biją trzysta czy tam który.
No i coś, jakiś profit musi być, nie? No coś w tym jest, nie? Jedno konto to za mało, nie? <laughs>
No.
Ja wam widzę, ja mówię, nie róbcie mulciaków, bo to jest do czasu. Uwierzcie, że to wszystko jest do czasu, nie? Te boty, kurwa, także, nie? Gardzę tymi, którzy ekspią na botach, nie?
No dzisiaj jednego spotkałem na dzikach, także kurwa nie da się.
Jednego, kurwa, ja spotkałem już w swojej tutaj karierze margonemskiej <laughs> więcej botów jak, kurwa, Naturalnych graczy, nie?
Hmm.
No, takich naturalnych, wiesz, że kurwa grają normalnie sami, a nie na jakichś botach, wspomagaczach.
Powiedz mi, kto w ogóle stwarza jakieś kurwa boty do kwadratowej gry?
<laughs> To, to jest kurwa pytanie, na które ciężko znaleźć odpowiedź, nie?
Nie ma odpowiedzi.
Ciężko. Musiałbyś zapytać tych bociarzy. Jak to jest zakładać boty do kwadratowej gry?
To jest nie do ogarnięcia po prostu, naprawdę.
Ja pierdolę. Wam sprawia satysfakcję takie granie na bocie? Zarabianie, kurwa, nie wiem. Kurwa mać, to jest tylko gra, widzowie, a wy to bierzecie, kurwa, nie wiem. Jak życie, gorzej jak życie. W życiu tak w chuja nie lecicie jak w grze. Fakty, nie mity. Jest to bardzo przykre, nie? Jak dla mnie. Ja sobie tutaj pozytywnie siedzę z ziomeczkiem, biję sobie bazyliszki i dojdę do celu. A co niektórzy potrzebują, kurwa, wspomagaczy, nie? Kurwa, jak ja się cieszę, że ja nie potrzebuję. No wyrosłem z tego już dawno. Nie wiem jak ty, Damian. Chciałbyś pewnie. Teraz tak pierdolisz na te boty, ale chciałbyś po posiadać je.
Nie, gdybym chciał poczekać, to bym sobie kurwa coś ściągnął, ale na co, na co mi to, powiedz na co. To nie ma satysfakcji z gry, ja ustawię bota i mam yy, lo, loga ci go zaprowadzać na ekspowisko, jak go wypierdoli czy co.
No. <laughs> Nie wiem właśnie. Ci powiem, że tak naprawdę wiem, jak te boty działają, ale nigdy ich nie będę posiadał, nie? Mam wyjebane. Kurwa. Jak można być botem, nie? Ja jestem tak, ja jestem botem. Siema, przed wami bot, kurwa, Margonewski. No fakty, fakty, nie mity. Ale on powiem, że te skóry są chuja warte, kurwa. Za co ja kupię E Q z aplikacji? Damian, masz jakieś tam pieniążki?
szesnaście ka mogę ci pożyczyć, piętnaście.
Pójdę zaraz do Itan, odpalę live'a i będę wykonywał dzi dzikie densy za dwieście ka i chuj.
<laughs>
Jakoś trzeba się dorobić, nie?
Vegeta tańczy.
Legendarnego.
Wegeta, Wegeta tańczy Margonem, kurwa.
<laughs> Wegeta tańcz. Całe życie tańczę. Moje życie jest jedno, jednym wielkim tańcem. <laughs> Ale jako tako idzie, nie? Jeszcze sześć minut odcineczka. Powiedzcie widzowie, czy chcecie w ogóle odcineczki z Fobosa, z Ekspowiska na razie, gdy dobiję trzysetny poziom, to będzie z walk. No niestety, na razie trzeba level wbić, zagryźć swoje zęby, o ile jeszcze je mam, bo Gawen mi wybił jedynkę, na którą zbieram i, do, i dołóżcie się do jedynki mojej, do złotej. Także myślę, że warto, nie?
Co Damian, cicho siedzisz? Za...
Słucham ciebie, co to, co tam.
Zaprosiłem cię tutaj na odcineczek, a ty tam przymulasz.
Nie, ja, miałem, ja miałem posłuchać.
No tak się najadłeś. Też jak się...
Ja jak się, na, ja jak się najem, to jestem cicho.
Jak się na... <laughs> Ja też ci powiem. Każdy po jedzeniu musi trochę odpocząć, nie?
Dokładnie.
No. Także widzowie, mi się zaraz miksy ogólnie kończą.
Pyk.
A pieniążków na nich już chyba nie mam.
Kolejny questik zrobiony.
Ile masz do poziomu kolejnego?
dziewięćdziesiąt trzy procent. Kolejny questik zrobiony.
Ale czemu to masz procentownik? Byś powiedział mi na przykład dwieście pięćdziesiąt siedem tysięcy.
Kurwa, do następnego poziomu mam siedemset czterdzieści trzy tysiące. Lepiej.
<laughs> Lepiej, zwłaszcza kiedy usłyszałem to z twoich ust.
A teraz odbieram questa i ci powiem, ile mi zostanie.
No fajnie by było, nie?
Fajnie by było, jak były sześćdziesiąt. No teraz póki graczy jest milion, to bym zrobił sobie HeroQuesta.
HeroQuesta robisz, mówisz? Ja idę się odlać, weź po, pogadaj tutaj coś, nie? Idę się odlać. Bo mnie ciśnie jak chuj, nie?
No poczekaj te pięć minut już, zrób to dla swoich graczy.
Kurwa, poczekaj, jak ja już dziesięć minut czekam. <laughs> Zaraz wracam.
Zrób to dla, swoje, zrób to dla swoich graczy. No i dwadzieścia procent przyszło, polecam robić zakon. Bierzemy następnego questika i lecimy na Margorię. Ja was tutaj nie zagadam, bo ja nie lubię rozmawiać sam do siebie, jak to robi Wegeta. Pierdolić sam do siebie. Także chwil, chwileczkę poczekać. O, coś kurwa jebło. Wegeta zapomniał drzwi otworzyć i przeszedł.
<laughs> Co ty tam pierdolisz? <laughs> Ja tak i tak to usłyszę. <laughs> Przyjadę do tej Holandii i ci tam kurwa wyniosę z tej chałupy. <laughs>
<laughs> Ci przypierdolę z gipsu, chłopie, to ci czaszkę złamię. <laughs>
O, ja bym chciał tak z gipsów przez łeb dostać, o kurwa.
Nie?
No to woli jak chuj na pewno. Nie? Nigdy nie dostałem, ale sobie wyobrażam. Dlatego też
Zawsze może być ten pierwszy raz, możemy spróbować. Opowiesz mi, jak było.
no, mam łeb wytrzymały, także kurwa, myślę, że jakiś mały krwiak na mojej głowie mógłby pozostać, a tak poza tym to...
<laughs>
<laughs> Nie no widzowie, trzy ty kurwa, patrzcie ile orków na ekspowisku.
Ale w ogóle dziękuję Damianowi za rozbójnicze ostrze. Te ostrze pomogło mi dobić ten czterdziesty piąty poziom. Bardzo, ale to bardzo szybko, nie? Bo nie ukrywajmy. Tata leci do przodu jak nikt dotąd. Atencja przede wszystkim, widzowie. Także ja już się tak powoli z wami żegnam. I napiszcie, w jakim odstępie czasu wrzucać te filmiki z Fobosa. Myślę, że tak dwa, trzy w tygodniu. Po prostu chciałbym uwiecznić to, jak moja postać się rozwija, nie? Wiecie, o co chodzi. Fajnie by było ogólnie, nie? Byłoby co wspominać ogólnie, nie? Wiesz, tak od zera do amatora, nie? <laughs>
Za dwa miesiące będziecie oglądać tego, ten odcineczek i powiecie, kurwa, dwa miesiące temu on miał czterdziesty poziom.
Dokładnie, no. Fakty, nie mity, nie? Dobra widzowie, ja się z wami żegnam. Dziękuję za, za waszą obecność tak naprawdę, nie? I do zoba już wkrótce. Siema.
Powodzenia, hej.